Jest. Witam. Nagrywa się. dwa tysiące dwudziesty piąty styczeń, piętnasty styczeń. E, witam w vlogu. Dawno nie nagrywałem vloga. Jakieś chyba pół roku już. O ile pamiętam. O ile nie pamiętam, to nie pamiętam. E, zaczynam nagrywać vloga. Tak. Więc zaczynam nagrywać vloga. Ja idę do samochodu. Vlog, vlog jak vlog. Dawno nie było. Trzeba się z powrotem przyzwyczaić. Kupiłem ledy do samochodu w Action. Idę je teraz założyć do samochodu. W samochodzie powiesić, przyczepić, przykleić je w samochodzie. A w ogóle to... W, <laughs> tak w ogóle to mam nowe auto. Tak. O, Nissana. Qashqai. Perełki. To ostatnio kupiłem też w Action. Zapach do samochodu. A zobaczcie, tu mam Pitbulla. W Biedrze kiedyś kupiłem. Jak kupiłem ten samochód, to kupiłem jeszcze od razu e, odświeżacz taki właśnie Biedry w kształcie... Nie, e, Boże, Pitbulla, co ja pierdoczę. E, ten. W kształcie co? W kształcie mopsa. No. A tu mam założone ledy. Jeszcze o. A! Tu mam włożony ten. Bateryjki. Łącznik. O, mam ledy. Gwiazdki też w Biedrze kupiłem za dychę. Ha, ha, ha. A tam ja, iks de. Dobra, pierdu, pierdu. Mam czasu. To trochę wam podynda. To wam coś zasłania. O, czekaj, to mam dynda, tu mam dynda, tu mam dynda. W tym samochodzie nie mogę się dalej już odsunąć. Nie wiem, ja będę szedł do Carrefoura w ogóle. Ale nie w ogóle. Tak w ogóle. Że się w ogóle tutaj ten no, jest ciasno jak mi trochę. Eee, no. Ale tu mam taki, o jeszcze mam takie coś, mam o, jeszcze mam taki o, takie ubranko tutaj na, na, na tą jakby skrzynię biegu. A jest w automacie, ha, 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 ha. Mam w automacie, chciałem zawsze w automacie, więc mam w automacie, o, proszę bardzo. Elegancki samochodzik. Ja przykleję ledy i do was wrócę. Zaraz, za jakieś pół godziny pewnie. <laughs> Mam nadzieję, że mi to szybko pójdzie. Oczywiście efekt końcowy wam pokażę.
Słuchajcie, miałem pokazać te ledy. Teraz mi się przypomniało. No ale lepiej późno niż wcale. Słuchajcie, mamy pilocik. Tu sobie... O, tak włączamy. O, i mam tak. Tam mam pod nogami, tu mam pod nogami. A tu z tyłu mam tutaj na jednym boku i tam mam na drugim boku. Przykleiłem sobie. O, i pełgały. Jedni wstają, drudzy idą się wyspać. W sensie iść spać. Tak. Wracam z roboty. Po nocnej zmianie. O, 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 o. Zimno. Pizga w Kieleckim. Czy nie pizga? Mrozi. Tup, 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 tup. Głucho wszędzie. Cicho będzie. To jest... <laughs> Głucho wszędzie, cicho. Jeszcze raz. Stop. Powaga. Głucho wszędzie. Ciemno wszędzie. Co to będzie? No i musiał, nie? Rowerem przyjechać. Głucho wszędzie. Ciemno wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? <laughs> Nic nie będzie.
O czym ja, o czym ja miałbym z wami gadać? Ja, <clears throat> ja wróciłem z pracy, teraz leżę, oglądam, ale zaraz będę się pakować, bo w ogóle już się pakuję, bo w ogóle już się powoli jakby stąd wyprowadzam, ale jeszcze jakby zostaję. Coś w tym stylu, tam jest torba z Action zapakowana po brzegi rzeczami. Tak już jest jakby, że jest dużo, duża większość jest przewiezionych, zawiezionych do miejsca, tam gdzie są bezpieczne. <clears throat> Czyli na przykład misie, misie, które były tam, zostały przewiezione w bezpieczne miejsce, bo już jeden miś uległ katastrofie. Po prostu nie, nie mogę. Nie mogę, po prostu nie mogę. Przepraszam. Przepraszam, nie mogę. Przepraszam, nie mogę. Uległ pogryzieniu <clears throat> przez psa. Znaczy w sensie było mówione, czy ja mówiłem, żeby żadnych zwierząt tu nie wprowadzać do tego pokoju. I podobno nie było wprowadzane zwierząt. Czyli w sensie nikt nie wpuszczał tu zwierząt, więc prawdopodobnie psy, ja mam takie mądre psy, które same wchodzą zwierz na dwóch łapach, otwierają drzwi, tup, tup, tup na łóżko, wybierają sobie misia, biorą, wychodzą, ogonem za sobą drzwi zamykają. No, tylko zapomniał oddać.
Tak, taka, taka ta sytuacja. Więc teraz są już te rzeczy w bezpiecznym miejscu, bardzo bezpiecznym miejscu. I te resztę rzeczy, które przywiozłem wcześniej, są bezpieczne i te, które przywiozę teraz, są bezpieczne. Te oto lampki ściągnąć, wszystkie bombki świąteczne spakować. W łazience położyłem już od wczoraj koszyki takie plastikowe, takie na różne różności do płukania, bo są zakurzone. To było zdjęcie chyba robione Be Happy Muzeum w Zakopanem.
A co wy tak? Mm, świętujemy piątą miesięcznicę naszego związku. A, no a mi gdzieś Madzia zginęła, no nie mogę nigdzie jej znaleźć, to ona to w terenie orientacji nie ma za grosz. No nie wiem, Tadeusz, wiesz, może gdzieś tu Wanda chodziła, no ale my byliśmy tak zapatrzeni w siebie, że no... No nic, no to co, no to świętujemy.